Cześć Exile, dzisiaj mam dla was chyba najlepszą poradę, jaką można otrzymać w Path of Exile dwa w zero trzy w aktualnym stanie gry, ponieważ bardzo dużo skarg otrzymuję od graczy, że zabijają was abysy, że męczą was temporal chainsy na mapce, że jak macie chilled groundy i temporal chainsy na jednej mapie, to po prostu wychodzicie, że moby abysowe potrafią was e, slowować, potrafią was stunować, potrafią was hinderować i potrafią was maimować, ponieważ te pajączki, jak i te rary z abyssu właśnie te akcje na naszych bohaterach wykonują. I mam dla was dzisiaj parę trików, jak się tego pozbyć. I może zacznijmy od pierwszego i najważniejszego w tym wszystkim triku: instill na amulecie. Słuchajcie, no ja akurat zabiłem sobie, <laughs> przepraszam, mam, czekajcie, wyczyszczę sobie to, bo zabijałem Kseszta T trzy. Cyk, cyk, cyk. Już wam wszystko pokazuję. Pierwsza i najważniejsza rada, o której naprawdę mało kto mówi i sam nie będę ukrywał, usłyszałem ją od czatu na ostatnim streamie, to zalokowanie czy zinstilowanie sobie Warding Potions, ponieważ Warding Potions robi coś takiego, że ten procent reduced flask charges used from mana flasks, ale remove a curse when you use a mana flask. Z czym to się wiąże? Jeżeli będę bił sobie na mapce i dostanę na przykład Temporal Chainsy, to klikając potkę na manę znikają mi Temporal Chainsy, znika mi tak samo Enfeeble, znika mi jakakolwiek klątwa, która się wydarzy na mapie, niezależnie czy jest to T piętnaście, T szesnaście, czy jest Delirious, cokolwiek. Zobaczcie, mam nawet taką Elemental Weakness i Temporal Chainsy. Specjalnie wejdę na mapkę i wam pokażę, jak to wygląda w praktyce, żeby nie było, że coś sobie wymyślam, dobra? Chciałbym od razu z Abyssem znaleźć najlepiej taką mapę, żeby wam pokazać też, yy, że się wzbraniam całkowicie przed tymi efektami i dlaczego tak... O, jest, idealnie. Dobra, zróbmy sobie, nawet wiecie co? Bez jaj. Konkretna jest, nie? Totalnie mamy przesrane. E, Sprawdźmy sobie taką mapę i dlaczego to jest tak ważne. I zobaczcie, że to naprawdę niewiele kosztuje, bo ta notka ogólnie jest tutaj u góry. Zobaczcie, jak mamy drzewko, nie? Z prawej strony, dokładnie tutaj, Warding Potions, więc na przykład jak gracie, nie wiem, nawet mnichem, to możecie rozważyć sobie wzięcie tych trzech punkcików, żeby nie instilować tego celowo. Jak gracie sobie Deadeyką czy em, Huntreską i gdzieś tutaj jesteście w okolicy wzięcia na przykład, nie wiem, penetracji, czy wzięcia sobie generic, e, General, przepraszam, Electric, możecie rozważyć wzięcie tego Warding Potions, bo to jest fenomenalne i potrzebujecie do tego raptem Greeda, Envy i Paranoi, więc to nie są jakieś potężne trzy, oczywiście, mm, liquid emocje, nie? To, co jest potrzebne do tego, oczywiście sprawdzacie altem. Greed, Envy, Paranoia. To nie są naprawdę jakieś mega, mega ciężkie do zdobycia. Poczekajcie, czy ja mam gdzieś olejki?
Envy, Paranoia, Greed. To są, zobaczcie, to jest trzeci, czwarty, piąty w kolejności, nie? Więc naprawdę, naprawdę, naprawdę mega przyjemne do zinstilowania i bardzo, <laughs> bardzo, bardzo przydatne. No pokażę wam teraz, jak to wygląda w praktyce, nie? Poczekajcie, zostanę sobie na Herald of Ashu, odpalę sobie jeszcze mrówę. No i lećmy, już wam pokazuję, o co tutaj chodzi. Zobaczcie, specjalnie poczekam, aż dostanę klątwy, prawda? Bo o to w tym chodzi, żeby dostać klątwy. Czekajcie, podejdźmy do mobów, bo to chyba się uruchamia przy mobach. Mamy oczywiście Abyss. Oho. Mamy Abyss i mamy też niezłe F P S swoją drogą. No dobra, musimy poczekać, aż nas oczywiście... Um, aż przylgnie do nas ta klątwa, nie? Jak na zło się jej nie ma. Natomiast jak widzicie, moby z Abyssu totalnie nie nakłada... O, mamy! Idealnie, zobaczcie, mamy Elemental Weakness na przykład, nie? I normalnie mielibyśmy przesrane, a zobacz teraz to. Kliknę potkę na manę. Zniknęło mi Elemental Weakness. Widzisz? Dosłownie wystarczy kliknąć potkę na manę i znika ci klątwa, która na tobie wisi. I to jest taki game changer, bo z automatu wszystkie... Oni tam mówili, że mamy możliwość chaos orbowania, wiadomo, zmiany mapek i tak dalej, jeżeli mamy do, dupo, do dupy mody. Serio, jeżeli nie brakuje ci damage'u, a obstawiam, że w lidze zero trzy nie brakuje ci damage'u, bo każda postać rozpierdala content sobie jak chce, zresztą widzisz, jak to wygląda, to naprawdę rozważ sobie dodanie tego instila, bo to jest po prostu fenomenalne, nie? Po prostu fenomenalne. I oczywiście działa to z każdą klątwą, niezależnie czy będzie to Elemental Weakness, czy będzie to Temporal Chains, czy będzie to cokolwiek innego, to po prostu usuwa ci wszystkie klątwy. I teraz zobacz dalej, bo zauważ, że ja w ogóle nie dostaję właśnie Hindera ani Slowa od mobów, nie? Celowo wziąłem sobie over, Overrun by Abyss, żeby ci to pokazać, bo one dają najczęściej te rzeczy. Jedyne, co nas jeszcze spowalnia, i na to już raczej wpływu nie będziemy mieć za wielkiego, to jest Temporal Bubble od mobów. I to tyle. Reszta rzeczy nas już nigdy, nigdy nie zatrzyma. I teraz jak do tego doszło, zapytasz. Już ci pokazuję dalej, zobacz. Kolejną opcją do rozważenia są charmy. Przede wszystkim zaopatrz się w charm antystunowy. No ja gram akurat Stone Charma for Utopia, no bo mi wyleciał, ale zwykły Stone Charm wystarczy. Cannot be stuned. Must have moim zdaniem. Drugi.
Thawing Charm. Grants immunity to freeze. Cannot be frozen. Jak widzisz, bardzo przydatny po raz kolejny. I trzeci, koniecznie, your speed is unaffected by slows. Used when you are affected by a slow. Dlaczego to jest takie ważne? W momencie, kiedy mamy mm, na przykład oczywiście temporal chainy, no to bronimy się tym, Warding Potions, nie? To też się przydaje właśnie przy Elemental Weakness i tak dalej. Natomiast kiedy mamy na przykład te chilled groundy, no to ten charm z automatu się pochłania i przez jakiś czas jesteśmy totalnie odporni na slowy. Natomiast jeżeli chodzi o hinder, jest kilka opcji i polecam, jeżeli gracie na przykład mercem, bądź gracie wojem i macie możliwość dostępu do tego pułapu, bądź macie możliwość dostępu do tego pułapu, bo gracie sobie na przykład mm, rangerką, huntreską, czy gracie sobie chociażby mnichem, nie? Żeby wziąć sobie to po prostu za trzy punkciki, to zinstiluj sobie, rozważ instilowanie sobie Light on Your Feet, bo to sprawia, że jesteś immune to hinder i immune to maim. I teraz jak to działa? Hinder is a debuff that slows movement speed by thirty percent. Unless otherwise specified. Widzisz? Czyli to ci slowuje i maim. Maimed enemies suffer from thirty percent slower movement speed. Widzisz? I oba te efekty pojawiają się między innymi właśnie w wspomnianych już wcześniej abyssach. Ja, mając tę notkę, jestem totalnie na to odporny. Mając te charmy w takim ustawieniu, jestem w większości przypadków, w większości czasu odporny na wszystkie złe e, momenty, które mogą dotknąć moją postać. Przede wszystkim w czyszczeniu właśnie tych map overrun by abyss, bo to, jakby nie patrzeć, jest aktualnie endgame, prawda? Co więcej, Delirious moby również się tym posługują i jeżeli będziemy Delirious, bo będziemy sobie na przykład olejkować mapki później, no to również wpłynie nam to na ogromny e, komfort życia i grania w tę grę, prawda? Ponieważ jak widzicie, na chwilę obecną problemu zbyt wielkiego z tym, że ja jestem spowolniany, czy cokolwiek się ze mną dzieje, no nie ma. Po prostu nie ma. Jedyne, co mnie spowalnia, to aktualnie optymalizacja tej gry, no bo ja, umówmy się, mam komputer z kosmosu i dalej te F P S-y po prostu płaczą i kwiczą. Natomiast jeżeli chodzi o samą mechanikę, no to już jest trochę lżej, bo nie ma tych abyssów aż tylu, więc możemy sobie poświrować. Widzicie? Totalnie nie dostajemy żadnych slowów, a jeżeli jakakolwiek klątwa na nas spada, to od razu piję potkę na manę i nawet nie odczuwam, że jestem na mapce, zobaczcie, z Elemental Weaknessem i z Temporal Chainsami. Pięknie, o to chodzi, o to chodzi. I dziwię się, że nikt jeszcze o tym głośno nie powiedział, bo uważam, że ten instill na antyklątwy to jest w ogóle must have. To jest po prostu must have. Bo nic wam nie da tyle D P S-u na mapkach, co pozbycie się Temporal Chainsów po prostu.
I nic wam nie da przede wszystkim tyle komfortu, co pozbycie się jednym kliknięciem flaszki na manę jakiejkolwiek klątwy. Zobaczcie, Temporal Chainsy. Oczywiście Charm również mnie ochronił, ale macie. Teraz mam Temporal Chainsy, klikam potkę na manę, zniknęły. No wspaniała rzecz. Wspaniała po prostu rzecz. I taki krótki materiał, nie wiem, czy jest sens tutaj gadać o czymś jeszcze. Wiem, o czym jeszcze mogę powiedzieć. Skąd jeszcze można zdobyć antyhindera, prawda? Albo cannot be affected by y, slows. Oczywiście na butach. Jest to troszkę droższy interes, no bo trzeba to wykraftować, prawda? Natomiast jest opcja, żeby wykraftować sobie buty właśnie z czymś takim, ale jest jeszcze prostsza opcja, czyli walowanie po prostu jeweli. I zobaczcie, jak dam hinder, wpiszę, to ja gdzieś mam jewela z cannot be hindered. Zobaczymy, czy on gdzieś tutaj jest w moim posiadaniu jeszcze. Pamiętam, że był na sto procent. Jest! You cannot be hindered, widzisz? Z korupcji. Po prostu cię całkowicie chroni przed hinderem takie coś. E, czyli przed jednym ze spowolnień, prawda? I zrobienie czegoś takiego nie jest drogie, ale jest to czysto R N G, no bo po prostu musisz slamować Vaal Orby, aż ci na przynajmniej jednym jewelu coś takiego wejdzie. To też jest jedna z opcji, nie? No i tyle, przefrunimy sobie już tę mapkę do końca. Jak dobrze wiecie albo i nie wiecie, no ja ten build rozwijam cały czas na tyle, na ile mnie czas pozwala. E, Zabiliśmy już Orlota, maksymalny tier, zabiliśmy już Kseszta, maksymalny tier, zabiłem już Arbitra. E, oczywiście teraz będziemy się bawili w simulakrum, bo pomału zaczynam zabijać King in the Mista, bo zbieram na wejściówki. Oczywiście cały atlasik zrobiony, no żyć nie umierać, więc naprawdę uwierzcie mi, że ja i tak mam już teraz duży attack speed i jestem dużo szybszy na tym woju niż byłem kiedyś. Ale ja wiem, że duża część mojej widowni przez to, że ja gdzieś tam flagowa moja postać to jest Tytan, gra Tytanem i pewnie gra tym Tytanem jeszcze na dwuręce i to na tej wolniejszej wersji, prawda? No bo nie macie, nie wiem, nie macie możliwości jeszcze skraftowania sobie dobrej maczugi i tak dalej. Dostałem debuffa, potka i lecimy dalej, nie? Więc wiem, jaki czujecie ból, naprawdę totalnie kumam wasz ból i to dla was jest ta wskazówka, bo uważam, że naprawdę, naprawdę, naprawdę to jest must have. Dzięki za oglądanie, myślę, że krótki film, acz treściwy i przede wszystkim z przydatną informacją. Tyle. Wiem, że można było zrobić z tego krótszy film, ale chciałem wam go też pokazać w akcji. Oczywiście, jak zdobywać te instilled emocje, no chyba każdy wie, ale rzucę wam tylko jeszcze szybko, że jak klikniecie sobie na waszą mapkę w Atlasie, bo to raczej do endgame'u się już tyczy, wiadomo, no to szukacie sobie dokładnie czegoś takiego z ikonką Delirium. Tam wchodzicie w lustro, przebijacie te lustro i przebiegacie przez całą mapę, pokonując jak najwięcej wrogów. I tu wtedy w rogu wyskoczy wam ikonka oczywiście waszych nagród. Starajcie się dobić do pięciu. No myślę, że pięć to jest taka liczba praktycznie idealna, jeżeli chodzi o ilość dropów. Raczej po więcej nie ma co się starać. Mam nadzieję, że już się nie będziecie wkurzać i taki mój film podsumowujący o zero trzy się jeszcze pojawi, bo ja też mam swoje przemyślenia na temat tej gry i tej ligi, i tego, w jakim kierunku zmierza poe teraz.
Widzisz, Temporal Chainsy, klikam potem, nie ma. Tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, pa pa. A update do buildu się jeszcze pojawi, ale to troszkę czasu jeszcze ode mnie wymaga, ok? Złapiemy się na streamie, jak tylko będę wolny, po prostu, w dużym skrócie, żeby się nie tłumaczyć. Trzymajcie się, cześć.